Grzegorz Lindenberg, Bartłomiej Werewka, to jest pierwszy pilotażowy i testowy odcinek Ludzkości Poprawionej.
Dzień dobry.
Dzień dobry. To będzie podcast, w którym będziemy rozmawiać o... właśnie, o czym? Jak byś to opowiedział, Grzegorzu?
No, o przyszłości, która się zaczyna, czy zaczęła chwilę temu i jest za rogiem, a której się nie spodziewamy, a która tutaj różne macki wysuwa i pokazuje się z różnych stron.
I to jest przyszłość, której się musimy bać?
No, to się okaże, ale mnóstwo rzeczy jest na pewno takich, których musimy się bać. Mnóstwo też wspaniałych rzeczy, ale też na bardzo różne sposoby będziemy się musieli do tego i przygotować, i przestawić, i no, zmienić siebie, swoje życie, nasze społeczeństwa i tak dalej. Wszystko właściwie.
Dzisiejszy odcinek dotyczy modyfikacji genetycznych małpy, która została ogłoszona przez chińskich naukowców. Ale zanim przejdziemy konkretnie do tego jednego przypadku, to może w ogóle zacznijmy o temacie modyfikacji genetycznych, bo to jest taki niezwykle pociągający, fascynujący nas temat. Co w nim jest takiego, że to nas tak pociąga?
Ja myślę, że to, że po prostu daje nam no, taką boską władzę tworzenia czy modyfikowania gatunków i ostatecznie pewnie tworzenia nowych, modyfikowania roślin, zwierząt, modyfikowania ludzi również. No to takie władza, którą mieli bogowie.
Ale to nie jest coś nowego.
No, w pewnym sensie można powiedzieć, nie jest coś nowego, no bo jakoś to robią ludzie od 10 tysięcy lat, od momentu jak zaczęli udamawiać zwierzęta i rośliny dzikie udamawiać. Tak czy inaczej to powolutku jakoś to robiliśmy. W taki sposób bardziej naukowy, można powiedzieć, czy bardziej ingerujący, no to robimy to od no pewnie 20 lat, modyfikacje genetyczne, terapie genetyczne, rośliny GMO. Natomiast no od 6, od 7 lat już właściwie w tej chwili, no to mija 7 lat od momentu, kiedy taka została wymyślona metoda łatwych, szybkich i tanich, prostych modyfikacji genetycznych, która się nazywa CRISPR, czy CRISPR-Cas9. I no to zupełnie zmieniło ten świat biologii, genetyki, bo się okazało, że to, co przedtem zajmowało lata, teraz zajmuje tygodnie i to, co kosztowało kilkaset tysięcy dolarów, teraz kosztuje kilka tysięcy dolarów.
No tak. CRISPR-Cas9. Brzmi to dość tajemniczo, enigmatycznie i bardzo skomplikowanie, takie chyba nie jest.
To jest ten CRISPR, to są skróty angielskie, które w ogóle nie dają się po prostu zapamiętać. To jest metoda, która polega na tym, że mamy dwa ze sobą związane czynniki. Jeden to jest składający się dosłownie z 20 paru nukleotydów, takich literek, fragment kwasu RNA. I tworzymy go zależnie od naszych potrzeb. Ten element znajduje w naszym DNA, czy w DNA jakiegokolwiek organizmu, znajduje odpowiednią sekwencję, którą chcemy zmodyfikować. I czy fragment genu jakiś, z którym to genem coś chcemy robić. Druga to jest ten Cas9, to jest takie białko, już nie musi być Cas9, bo tych białek jest inny. I ten Cas9 zostaje przez ten RNA doprowadzony w odpowiednie miejsce i tam przecina DNA. Przecina obie nici, czasem jedną, zależnie jak chcemy. I to powoduje, że ten gen przecięty no, albo się naprawia dobrze, albo się naprawia źle, zależnie też od tego, jak chcemy, czyli możemy albo poprawiać gen, który był zły, albo wyłączać gen, który z jakichś powodów nam nie odpowiada. Możemy również przy pomocy tej metody doczepić do tego jeszcze inny gen, czy fragment genu, ale generalnie możemy doczepić inny gen. To jest to, co potem właśnie Chińczycy stworzyli. Znaczy, i to jest proste, ponieważ to białko jest zawsze takie same, ten fragment RNA jest bardzo łatwy do stworzenia.
No bo kiedyś też sobie radziliśmy jakoś, nie? Modyfikowaliśmy choćby uprawy tytoniu czy zboża i do tego używaliśmy na przykład wirusów.
Tak, były... Tak.
To czemu nie zostać przy wirusach?
Tak. Ponieważ te wirusy, one wchodzą do naszego DNA, one tam zostają w tym DNA, no i one, to co my tam na nie wkładamy, te wirusy, czyli jakieś tam geny, czy jakieś fragmenty DNA, one gdzieś tam w te DNA wsadzają, wszczepiając się w nie, ale nie mamy kontroli nad tym, gdzie one to zrobią. Czasem to robią dobrze, czasem to robią źle. To jest trochę przypadkowe. To jest takie bardzo, tak jak ten CRISPR to jest narzędzie, które jest bardzo precyzyjne, jak ostrze, jak skalpel właściwie, to tamto jest bardziej jak młotek. Chociaż nie chodzi o niszczenie, tylko chodzi o wsadzenie czegoś. To jest takie, no, takie dłuto potężne, no, tak by można powiedzieć, które się może obsunąć też. I to jest, no to jest, czyli to jest bardziej skomplikowane i bardziej niepewne.
No i pod ten CRISPR-kasowy skalpel wpadły biedne, niczemu niewinne, tak naprawdę Bogu ducha winne małpki.
No niestety, właśnie Dostały jeden gen ludzki, po którym zaczęły, jak rozumiem, coś tam lepiej robić. Bardziej tak jak ja, znaczy tam lepiej niż inne małpy.
Tak, bo chodzi o sprawę, którą opisano 27 marca Beijing Journal National Science Review o naukowcach, którzy po raz pierwszy dokonali wszczepienia ludzkich genów do makaków.
Tak. Chińczycy przodują w takich eksperymentach. Oni byli też pierwsi w 2014 roku, którzy w ogóle modyfikowali małpy. Więc to nie jest nic dziwnego. Tam no, te przepisy są dużo bardziej liberalne.
No i pomyśleć, że zaczynała się nasza świadoma przygoda z modyfikacjami genetycznymi od zakonnika, który z pędzelkiem.
<laughs> No, od Mendla, tak, ale to znaczy nasze myślenie właściwie o nowoczesne, o genetyce i to ma ile?
<laughs>
130 lat.
Tak, no mniej więcej tyle.
Tylko.
Wszystkie te informacje o modyfikacjach genetycznych, o roślinach GMO, które zaczęły, nie wiem, od 5, od 7 lat tak naprawdę tak intensywnie w mediach się pojawiać, bardzo mocno przerażają ludzi, a dość intensywnie od ponad 30, jak nie 40 lat korzystamy z takich zdobyczy techniki, jak na przykład insulina, prawda? No bo to
Tak, czyli znaczy insulina produkowana przez bakterie zmodyfikowane.
Tak.
Tak, oczywiście. No, tylko tego nie widzimy. Rośliny modyfikowane genetycznie GMO bardziej widać, prawda? Insulinę to widzimy efekt, a rośliny no, widać na polach. Nie chcę wchodzić w GMO, uważam generalnie, że to jest histeria nakręcona głównie przez organizację Greenpeace, która z żadnymi naukowymi wynikami nie ma nic wspólnego.
Mhm.
Natomiast no to, co w modyfikacjach GMO właśnie zajmowało bardzo długi, długi czas i kosztowało okropnie dużo pieniędzy, czyli zmiana genomu, inna trochę niż to się robi teraz, no teraz jest dużo prostsza i dużo krótsza. To znaczy nawet właśnie te małpy, od których zaczęliśmy, no to te małpy, dlatego one są interesujące, ich modyfikacja była dlatego tak interesująca i kontrowersyjna, ponieważ tym małpom wszczepiono ludzki gen, nowy gen.
Tak.
I to jest no, pierwsza taka sytuacja, że małpom się wszczepia ludzki gen, przynajmniej przy pomocy tej metody.
I coś, co brzmi z jednej strony tak bardzo futurystycznie, a z drugiej trochę przerażająco, bo tak naprawdę każda ingerencja w naczelne już budzi duże kontrowersje, nie? A mówimy tutaj o zabawie takimi genami, które czasem naukowcy nazywają takimi wyzwalaczami ludzkości.
Tak, no bo to gen, który tam wszczepiono, no to jest jeden z genów odpowiedzialnych za no, nasze zdolności umysłowe, można powiedzieć. I chodziło o to, żeby zobaczyć, co się z małpami będzie dziać.
To nie są małpy człowiekokształtne, to były makaki, zdaje się, czyli takie małpy, które są znacznie dalej od nas ewolucyjnie, chyba 30 milionów lat temu się od nas oddzieliły, więc to nie jest tak, że to szympansy, które się tam 5% mają innych genów niż my, tylko to tam jest ten procent znacznie większy. Więc to nie było obawy, że te małpy nagle zaczną mówić w językach obcych i studiować matematykę. Ale i tak to jest kontrowersyjne, dlatego że to nie wiadomo tak naprawdę było, co z tego, z tymi małpami się stanie, na ile one będą inne niż normalne małpy. Na szczęście, ja uważam, że na szczęście okazało się, że nie są aż tak inne.
No ale zdecydowanie wyszło, że są inteligentniejsze, lepiej sobie radzą w rozwiązywaniu niektórych łamigłówek.
Tak, tak. Nie, lepiej sobie tam radziły w jakichś tam, lepszą miały w jakichś tam zadaniach poznawczych, lepszą pamięć krótkoterminową chyba też miały i dłużej im się mózgi rozwijały, czyli coś takiego, co u ludzi się dzieje, znaczy, że ludzki mózg dojrzewa bardzo długo, ponad 20 lat, czyli chyba rekordowo. I tam też ten mózg zaczął dojrzewać dłużej. Co z tego wyniknie? Pewnie się, nie wiem, może się okaże za jakiś czas. Może też nie bardzo umiemy to badać jeszcze. Natomiast, no, znaczy pewnie ludzie byliby równie zbulwersowani, gdyby, znaczy bardziej pewnie byliby zbulwersowani, gdyby, czy naukowcy, gdyby małpie geny wszczepić ludziom, no bo <laughs> jakieś
No tak, no to jest oczywiste, no nie, że każda modyfikacja człowieka będzie bardziej kontrowersyjna.
bardziej kontrowersyjna, prawda?
No ale jednak kiedy bawimy się małpami naczelnymi, może nie ma 95-7% genów wspólnych z człowiekiem, ale jednak bardzo dużo, to czy to nie jest ten moment, kiedy zaczynamy przekraczać taką cienką, etyczną granicę?
Tak. Tak.
Ten...
Nie bez powodu te badania były robione w Chinach, ponieważ takich badań ani w Europie, ani w Stanach Zjednoczonych nie dałoby się przeprowadzić.
Mhm.
Znaczy takich badań się nie przeprowadza właśnie ze względu na to, że one są etycznie uznawane za nieodpowiednie, nawet nie ryzykowne, tylko za właśnie przekraczające tą granicę, bo nie, że w ogóle geny ludzkie małpom, tylko znaczy, że no, czynienie zwierząt, które przypuszczalnie będą, można powiedzieć, bardziej nieszczęśliwe niż normalnie zwierzęta.
Tak.
Natomiast w Chinach nie ma takich obostrzeń i na krytykę, tam część krytyki zresztą była taka, że to tak naprawdę nie wiadomo, czy te wyniki w ogóle się liczą, dlatego że tych zwierząt chyba w sumie było 5 czy 7.
5.
5, więc bardzo mało, więc to trudno powiedzieć, za mała próbka.
5.
No to ten badacz powiedział, że teraz będzie, to w takim razie on zrobi na większej liczbie tych zwierząt. Chińczycy zresztą się specjalizują w hodowlach, nie wiem w jakich warunkach, pewnie w potwornych małp laboratoryjnych, tam ich podobno 30 tysięcy rocznie hodują, więc na pewno będzie mógł je sobie tam, nie wiem, nie na pięciu zrobić, tylko na pewnie kilkudziesięciu, pieniędzy pewnie nie zabraknie. I chce inne geny sprawdzać również, ale też geny, znaczy geny ludzkie.
Tak. Właśnie, to zaczyna być niepokojące, bo badacze chcieli sprawdzić, czy tym małpom urosną mózgi. Okazało się, że w badaniach MRI, że mózgi nie urosły, a jednak te zdolności poznawcze się zwiększyły.
Nie. <laughs>
Czyli tak naprawdę nie wiemy, co robimy tymi genami. A co jeśli wszczepimy jakieś geny ludzkie tym małpom i nagle okaże się, że zamkniemy jakąś formę człowieka w ciele małpy?
Nie, nie, aż tak to myślę nie będzie. Jednak my tych genów ludzkich, nawet tych poznawczych, jednak mamy dużo więcej. Natomiast chcę się do tego, co powiedziałeś, że tak naprawdę nie wiemy, co robimy tymi genami. No to jasne, że nie wiemy. Znaczy, jakbyśmy wiedzieli, to byśmy nie musieli robić badań.
To inaczej, ale to nawet nie podejrzewamy czasem, co nimi będziemy robić.
<laughs> Badania mają sens wtedy, kiedy nie wiemy, chcemy się czegoś dowiedzieć. Mamy jakieś podejrzenia, mamy jakieś hipotezy i hipoteza się nie potwierdza. Tak jak w tym wypadku. I tak się w nauce dzieje normalnie, znaczy, że ona się nie potwierdza. Oczywiście mogą być też właśnie coś się stanie innego, czego nie przewidywaliśmy. No oczywiście geny są generalnie słabo poznane. No, nasze specyficznie ludzkie geny to też są słabo poznane, bo tak naprawdę dotychczas je poznawaliśmy głównie w ten sposób, że patrzyliśmy u jednych ludzi, u których te geny dobrze działają, a porównywaliśmy z ludźmi, u których te geny źle działały, prawda? I no to są przypadki genów, które słabo można sprawdzić, bo na ogół bardzo dobrze działają. No to sprawdzamy, co się dzieje, jeżeli je wszczepimy małpom. Jeden pojedynczy gen. U ludzi to jeszcze na ogół są dziesiątki czy setki genów, które coś tam robią. Takiego niebezpieczeństwa, że to się stanie człowiek w ciele małpy, to nie ma. Znaczy to na pewno. Natomiast to, że to będzie małpa, która będzie jakoś nieszczęśliwa, która nie będzie, nie wiem, odrzucana przez inne małpy, nie będzie sobie potrafiła radzić w życiu, powiedzmy, myślę, że takie bardziej jest niebezpieczeństwo. Dostanie jakieś możliwości, które będą jej do niczego niepotrzebne, a będą jakoś ją tam niepokoić.
Mhm. Ale wiesz, ja jeszcze chciałbym się odnieść do tego, że badając musimy badać te obszary, których nie znamy, okej, ale jednak musimy to robić ostrożnie, a nie tak rzucać się na taką nową technologię jak CRISPR-Cas, który pojawił się dopiero co niedawno i trochę chyba się nim zachłysnęliśmy na początku. Zresztą nawet niektórzy naukowcy wyrażają duże obawy, jeśli chodzi o te badania, no bo pan Martin Steiner z Uniwersytetu z Północnej Karoliny powiedział tak, że teraz, kiedy stworzyliśmy zwierzęta, które są inne niż oczekiwaliśmy, no to jest coś niepokojącego, bo kiedy robimy eksperymenty, musimy wiedzieć, musimy mieć dobre zrozumienie tego, co chcemy osiągnąć, czego się chcemy nauczyć.
Tak.
Znaczy generalnie jeśli chodzi o badania tych modyfikacji przy pomocy metody CRISPR-Cas9, ja nie myślę, żebyśmy jakoś my, ludzie, naukowcy na świecie jakoś strasznie robili te badania nieostrożnie. Natomiast myślę, że głównym w tym przypadku, myślę, że jedną z głównych motywacji tego człowieka było, żeby zaistnieć, tego naukowca chińskiego, który to robił, byłoby, żeby publicznie zaistnieć, zrobić badania, o których będzie się mówić i pisać. No, to była ewidentnie motywacja tego chińskiego naukowca, który pół roku temu modyfikował zarodki ludzkie.
O właśnie, o to miałem też zapytać.
To absolutnie tak. To znaczy to ewidentne było, że on chciał Nobla dostać. Oczywiście on, za przeproszeniem, no, dostał areszt domowy, natomiast zaistniał publicznie.
Dostał tymczasem areszt domowy, tak?
Znaczy pół roku temu nikt o nim nie słyszał, z wyjątkiem tam niektórych naukowców, a pół roku później, a nagle w ciągu paru tygodni stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych nazwisk na świecie, więc trochę jak w tym danym hollywoodzkim tym, prawda? Nieważne czy dobrze, czy źle, ważne, że po nazwisku. I są naukowcy, którzy tak robią, ponieważ w Chinach jakby ta etyka naukowa jest dużo słabsza niż na Zachodzie, no to też oni robią, czy są gotowi robić bardziej ryzykowne eksperymenty, niestety. Natomiast myślę, że to, co mamy tutaj, te różne ograniczenia, porozumienia i tak dalej dotyczące badań, szczególnie badań nad człowiekiem, że one są generalnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o CRISPR, są wystarczające. W jednym wypadku uważam, że są skandalicznie nadmierne, to znaczy decyzja Unii Europejskiej, żeby traktować rośliny modyfikowane przy pomocy tej metody, tak jak rośliny GMO, czyli praktycznie zakazywać upraw, co no, zahamuje też badania oczywiście jakoś tam nad tym. Natomiast musimy się liczyć z tym, że będą cały czas, a jak nie z Chin, to nie wiem, z Indii albo skądś tam, różne takie rzeczy strzelać. Mówię, to jest metoda tania, ona jest prosta. Znaczy są tacy, którzy twierdzą, że żeby robić takie badania, to wystarczy mieć licencjat z biologii tak naprawdę. A no, może nie do tego, żeby robić na małpach, ale na komórkach małp czy na komórkach ludzkich jak najbardziej.
Na ludziach.
Więc i pieniądze są na to nieduże i możemy sobie spokojnie wyobrazić, nie wiem, prywatnych ludzi, którzy tworzą takie laboratoria, bo mają jakąś ideę fix na przykład i coś sobie postanowią modyfikować.
Właśnie, jak jesteśmy daleko od tego momentu, że ten mechanizm zacznie po prostu służyć do modyfikacji ludzkiego ciała?
Albo do badań, do grzebania w człowieku. Takich...
Znaczy do modyfikacji ludzkiego ciała myślę, że jesteśmy jeszcze dosyć daleko. Znaczy nie bardzo wiemy, po pierwsze, znaczy jeżeli mówimy o modyfikowaniu ludzi dorosłych, bo jeżeli mówimy o modyfikowaniu dzieci czy zarodków, z których się rodzą dzieci, to jesteśmy bardzo niedaleko.
Tak.
To znaczy pewnie można by to robić dzisiaj. Jeżeli można było, zostały zrobione mikroświnki na przykład, albo psy z nadmiernie rozwiniętą muskulaturą, to można by podobne geny, czy te same geny, które my mamy, też, można by je podobnie przekształcać w zarodkach i żeby się rodziły dzieci, nie wiem, mikroskopijne, no może nie mikroskopijne, ale malutkie, albo żeby się rodziły z nadmierną muskulaturą. Oczywiście etycznie się tego nie robi. Dużo trudniejsze jest robienie takich badań, czy robienie takich modyfikacji dla ludzi dorosłych, no bo trzeba by, nie wiem, jeżeli chcielibyśmy muskulaturę, to musielibyśmy tam dotrzeć do tam bilionów komórek naszych mięśni pewnie, żeby je zmodyfikować. Ale myślę, że to jest kwestia, no nie wiem, no to jest wszystko kwestia między, nie wiem, 5 a 10 lat, myślę.
I nie przeraża cię, że nawet w takiej perspektywie, a załóżmy 10 lat, nawet w perspektywie 20-letniej, może się bardzo wyraźnie podzielić społeczeństwo na tych, których stać, żeby coś w sobie zmodyfikować i nie wiem, na przykład są lepsi, bardziej wydolni fizycznie, bardziej inteligentni, bo myślę, że w tym kierunku też będzie ludzkość bardzo mocno szukała rozwiązań, żeby podnieść sobie inteligencję, a tych, których na to nie stać, no nie? I zaraz, ja już sobie wyobrażam teraz obozy ludzi zmodyfikowanych i niezmodyfikowanych, bo ci, <laughs> którzy nie mogli, może są gorsi. Wiesz, takie bardzo antyutopijne wizje można snuć w tym momencie.
Nie, to mnie nie przeraża. Znaczy może ja się tutaj różnię, ale to mnie nie przeraża. Znaczy ja uważam na podstawie dowodów historycznych, że wszystkie technologie, jeżeli one są masowo stosowane, robią się bardzo tanie. I no, w biologii najlepszym przykładem jest badanie genomu, które kosztowało chyba, nie wiem, 3 miliardy dolarów, kiedy genom człowieka był 20 tam lat temu sekwencjonowany, a dzisiaj takie badanie się robi za 300 euro pełnego genomu.
Mhm.
W ciągu 20 lat to miliony razy nastąpiło potanienie i już właściwie wiadomo, że to będzie dalej tanieć. Więc nawet jeżeli pierwsze, znaczy jeżeli coś zostanie wymyślone, jak, nie wiem, zwiększyć muskulaturę, w jaki sposób tam dostarczyć te geny i to będzie można zrobić i to za pierwszym razem będzie kosztować, nie wiem, 5 milionów dolarów albo 10 milionów dolarów, za 5 lat później to będzie kosztować 200 dolarów pewnie. To tak samo jak w elektronice, w biologii to tak samo spada, szczepionki, lekarstwa i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli to się rozkłada, jeżeli koszty badań się rozkładają na wystarczająco dużą grupę ludzi, później, bo jeżeli, nie wiem, jest choroba genetyczna, na którą cierpi 50 osób i musimy zrobić badania i te badania kosztują 20 milionów dolarów, no to potem ta terapia musi kosztować drogo, no bo to jest 20 milionów dolarów podzielić na 50 osób, żeby to się zwróciło. Natomiast jeżeli te same badania kosztują 20 milionów dolarów, a może z tego skorzysta 10 milionów ludzi, no to koszt może być 5 dolarów i jeszcze wszyscy na tym zarobią. Więc takiego, ja nie mam takich obaw, że to będzie grupa, która, no chyba że jakieś będzie bardzo specyficzne coś, co jest potwornie drogie z jakichś powodów, może, ale generalnie myślę, że to będzie tanieć, że to jak ze wszystkim, no, wchodzi na rynek, nie wiem, nowy smartfon jest potwornie drogi, a 2 lata później wszyscy mają te same w swoim smartfonie możliwości za 1/10 jego cechy.
Okej. Okej, czyli bardziej wróżysz tutaj wizję, że stanie się to jak z operacjami plastycznymi, tak?
Tak. I jeszcze bardziej, i jeszcze bardziej. Znaczy, że każdy będzie mógł w zasadzie i to mnie bardziej niepokoi.
Właśnie miałem <laughs> mówić, że chyba ta wizja jeszcze jest gorsza.
<laughs> Ta chyba wizja jest jeszcze gorsza, to znaczy taka. Ja nie mam takiej optymistycznej wizji jak ty, że wszyscy będą chcieli sobie inteligencję podnosić. Ja myślę, że raczej psychopatię sobie będą ludzie chcieli podnosić, żeby mniej się denerwować i przejmować tym, co inni na ich temat myślą, a skutecznie nimi manipulować. Jakby to myślę, że to większa grupa ludzi to będzie chciała, niż sobie inteligencję podnieść. Także bardziej myślę, taka będzie podział społeczeństwa, jaki ja widzę w tych momentach, kiedy patrzę na to pesymistycznie, to widzę tak, że będzie taka duża grupa psychopatów i mała grupa inteligentnych.
Okej. Mimo wszystko to społeczeństwo w taki sposób ukształtowane mogłoby być bardzo przerażające. Ja <laughs> nie wiem.
Owszem. <laughs>
Nie wiem teraz, czy mam trzymać kciuki za to, żeby CRISPR-Cas okazał się wielkim sukcesem i żeby poszły te badania ok, czy żeby to poległo i zaginęło.
To nie polegnie i nie zaginie. Natomiast ja myślę, że ten czas, który mamy, i to ponieważ to będzie wchodziło stopniowo, to myślę, że to będzie czas, kiedy zostaną wprowadzone rozmaite ograniczenia, rozmaite przepisy, co można modyfikować.
Aha. To będzie uregulowane?
Ja mam nadzieję, że będzie regulowane, co można i jak można.
Ale będzie też czarny rynek pewnie, nie? Jeśli to będzie łatwe, taniej dostępne, no to dużo rzeczy, dużo zabiegów medycznych można wykonać tak naprawdę w drugim obiegu, poza oficjalnym.
Pewnie tak, to jest kompletnie nowa sytuacja. Nigdy to, znaczy zawsze mieliśmy jakieś tam, nie wiem, anaboliki, coś tam, coś tam, sterydy, które mogły na przykład nam nasze mięśnie, prawda, modyfikować. Mieliśmy nielegalny rynek lekarstw, no oczywiście narkotyków. To jest nowa sytuacja, ale myślę, że jakieś ograniczenia, jakieś zasady będą musiały istnieć na ten temat. No, mówię, to jest kwestia, która się będzie dziać w ciągu następnych pewnie 5-10 lat.
Dzięki wielkie. Myślę, że to jest chociaż napoczęty temat, bo moglibyśmy o nim rozmawiać naprawdę wiele godzin. Bardzo dziękuję za dobrą rozmowę. Grzegorz Lindenberg, Bartłomiej Werewka. Do usłyszenia, do zobaczenia.